Dzień dobry wszystkim. Pewnie jak widzicie ten kadr, myślicie, że jesteśmy w, przy kuwetkach. Nie, obiecałem Wam ostatnio, że na tym etapie jesieni przejdziemy do zewnętrznych wermikompostowników, ale dlaczego takie zbliżenie zrobiłem? Powiem Wam, że bardzo fajnie w tych skrzyneczkach rozmnażają się dżdżownice. Jest tutaj bardzo dużo młodzieży i są, popatrzcie, no w każdym miejscu są również i kokony. I o to nam chodzi. Dobra, ale wracamy do tematu głównego. Zewnętrzne wermikompostowanie. Widzicie, mam tutaj przygotowanych dużo, dużo. Włączyłem mikrofonu, może jeszcze tu. Mam przygotowanych dużo pojemników z odpadami. <clears throat> Może pokażę Wam jeden z takich elementów, który bardzo często stosuję. Jak myślicie, co to jest? To jest bardzo prosta mieszanka, a u mnie w domu akurat pojawia się dosyć często dużo odpadów z ziemniaka, czyli obierek. Wystarczy te obierki pomieszać z odpadkami kawy, czyli z fusami. I ja jeszcze do tego dokładam to białe, to jest zmielona skorupka z jajek. To jest bardzo fajny element. Przygotowałem to, ale no znowu nie o tym chciałem z Wami dzisiaj rozmawiać. Chciałem rozmawiać głównie na temat e, zbliżającej się pory roku nieuchronnie, czyli dosyć zimnej. Będziemy starali się przygotowywać wermikompostowniki, myślę, że Wy również, do pracy w niższych temperaturach. Ostatnio się tak już zdarza i zobaczcie, tutaj w tym wermikompostowniku jest siedemnaście i cztery dziesiąte stopnia. E, powiedzmy, że średnio, bo wiem, że jest jeszcze jeden, który ma niższą temperaturę zwykle. E, natomiast powiem Wam tak. Tutaj zarządzam tylko i wyłącznie górną warstwą i w górnej warstwie dokarmiam je odpadkami. W związku z powyższym temperatura nigdy nie rośnie. Wiecie, że przy dżdżownicach, mając dżdżownicę, temperatura nigdy nie wzrośnie bardzo. Wtedy, gdy mamy ich wystarczającą dużą ilość i ładnie pracują. Ja ostatnio wymyśliłem sobie takie powiedzenie, że To jest tak jak jeżdżenie z skrzynią biegów manualną albo, albo z automatem. Tutaj czternaście wewnątrz wermikompostownika. Wytłumaczę ten wermikompostownik. W większości tu znajdują się jeszcze dżdżownice, ale już jest, właściwie powinna się nadawać już do przesiewania ta ziemia. I w tym miejscu akurat jest umiejscowiony, jest usytuowany termometr, więc on pokazuje nam taką temperaturę, jak gdyby wermikompostownik nie pracował. Tu z boku pewnie jest troszkę więcej, ponieważ mamy odpady i liście. Zobaczymy do tego, nazwijmy go średnia wersja, dwadzieścia i pół stopnia. Tutaj było bardzo dużo dżdżownic, wermikompostu i tak samo jak widzicie, dokładam już liście, kartony i skarmiam też w kuwetkach. Najwyższa temperatura jest w tym moim ostatnim wermikompostowniku, ale też i nie za duża. Myślałem, że zobaczę tutaj więcej, dwadzieścia dwa stopnie. A co tutaj, co tutaj się znajduje? Widzicie trawę, liście. Nawet spróbuję zerknąć, co tam jeszcze mamy. No różne odpady, ale i taki wermikompost. Zerkniemy jeszcze w jedno miejsce. O, tutaj się prawie że rozwija nam uprawa, ale razem z dżdżownicami. O, i są nawet takie maluchy. Widać? Najgorzej, że... O, dobra, została na kartonie. Nie przeszkadzamy. Czyli musimy, muszę wkrótce tak zabezpieczyć przynajmniej ten wermikompostownik, żeby tutaj przeżyły dżdżownice. Czyli pewnie ponakrywamy jakimiś kartonami, liśćmi. Natomiast wrócę jeszcze do pierwszego wermikompostownika.
Przepraszam, że e, tak ze mną wędrujecie, ale no właśnie, tutaj postaramy się wrzucić, staram się wrzucić jeszcze te odpady. I chciałbym ustawić ten statyw w wersji o. E, I w tym momencie, jak będę wrzucał te odpadki, powiem Wam, że e, w październiku, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, dwudziestego pierwszego października jest Międzynarodowy Dzień Dżdżownicy. Proponuję wszystkim, którzy są fascynatami dżdżownic lub zajmują się edukacją dzieci, o przygotowanie takich programów, w których główną rolę będą odgrywały dżdżownice. E, Możecie znaleźć parę filmików z zeszłego roku na moim kanale, które na ten temat mówią, ale może jeżeli będę miał trochę czasu, jeszcze Wam coś też podrzucę. Cieszę się, że oglądacie moje filmy. Ja skończę karmienie, natomiast podsumowanie jest krótkie. Cztery wermikompostowniki zewnętrzne, w każdym różna temperatura. Powód jest jeden. Odpadki znajdujące się wewnątrz są na różnym poziomie rozkładu. W związku z tym te temperatury, które tam w tym momencie odczytujemy, wykazują poziom i struktur fizycznych, i chemicznych, i również odbiór temperatury z zewnątrz. Te najnowsze są najcieplejsze, bo dostały najwięcej odpadów świeżych. W tym tylko górna warstwa jest świeża, dolna już, myślę, na sporym poziomie przerobu. W przyszłym roku zaproszę Was, będziemy prawdopodobnie otwierać ten wermikompostownik i wyciągać ziemię. Zobaczymy, co się stało. To będzie trzeci rok, w związku z tym nawet iglaki powinny być już na e, niezłym poziomie przerobienia. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, do zobaczenia. Subujcie kanał, piszcie, zawsze odpowiadam.